Dzień dobry. Wzgórze Miłosierdzia. Lekko przydymione, ale proszę zobaczyć, jak malowniczo. Wjechaliśmy tu na tym wózku. Że tu powstaje założenie sanktuaryjne, chyba jakaś, jakieś dróżki modlitewne. Oczywiście dedykowane patronowi tego miejsca, księdzu Bukowińskiemu, niedawno beatyfikowanemu. Widać, że tutaj będzie coś, co będzie miało jakiś urok. Nawet takie coś w takim klimacie jak Zagórnik w Beskidzie Małym to jest cenna rzecz, choć pod remont, ale na lato proszę. No, ocieplony, odmalowany Dom Kultury Wiejski w Zagórniku, blisko stąd wszędzie. Mała miejscowość, tam widać kaplicę i kawałek wieży kościoła. No i to jest. Mama zadowolona ze spaceru. Dzień dobry.
Ty też? W Sułkowicach?
O, jakie piękne, pokaż.
To co, no ostatnio żeście byli w tym ogrodzie.
I to jest prezent dla mamy, nie? Ślicznie.
Tak, i tu są jeszcze, jeszcze zdjęcie.
Wykadrowane.
Tu jeszcze zdjęcie Julci też, żeby babcia miała na pamiątkę.
Kochani. Mogę? Tylko słabe światło tu jest. Dobra.
A to jest Julcja.